Dziś w gawędach historycznych będzie o bloku numer 1 na Teofilowie. 600 lat Łodzi, on oczywiście nie jest tak stary, ale od początku. Traktorowa 63 to jest blok numer 1 na osiedlu Teofilów, przy czym wcale on nie jest blokiem pierwszym, żeby było jeszcze ciekawiej, to pierwszy w historii, który powstał, blok stoi tu obok. A on jest jednak mimo wszystko szczególny, dlatego że to jest blok, który ma najwięcej mieszkań na Teofilowie. Ma miano, to jest w zasadzie wieżowiec, no ale numer bloku, blok numer 1. Tenże wieżowiec ma 223 mieszkania, to jest najwięcej na Teofilowie. On ma nietypowy bardzo układ na Teofilowie, mianowicie korytarzowca, to znaczy jest to tak, że jest klatka schodowa i przechodzi się takim długim korytarzem do mieszkań. W sumie w tym akurat konkretnym są dwie klatki, bo to mimo jednego numeru są dwa obok siebie ustawione i ten korytarz jest jakby w jednej i w drugiej części. Ale to jest mimo wszystko jeden adres, jeden budynek i dlatego liczy się jako największy pod względem liczby mieszkań na Teofilowie. Korytarzowców w ogóle jest na Teofilowie bardzo niewiele. Tak oprócz tego to jeszcze są trzy na Teofilowie C, jeszcze dochodzą punktowce, ale to jest trochę inna konstrukcja. W każdym razie te korytarzowce na Teofilowie mają jednocześnie tak samo jak ten lokale użytkowe na parterze. Te partery są ze sklepami albo w jednym z nich jest biblioteka, w innym inne lokale usługowe. Tak czy siak w ten sposób uzupełniano ofertę sklepów, tworząc właśnie takie trochę inne budynki. Jak się tu przyjrzy, podobnego w okolicy nie ma, tu wszystkie podobne są starsze, ten dostawiono później. Skąd się wzięła taka numeracja i dlaczego spółdzielnia akurat ten oznaczyła numerem 1? Prawdę mówiąc nie wiem, ale warto o tym budynku pamiętać. Traktorowa 63, blok numer 1 i najwięcej mieszkań posiadający na Teofilowie.